Siemanko, witajcie kolejny raz w podróży. Tym razem zawitałem do Londynu. Jest to moja przedostatnia zagraniczna wycieczka w tym roku. To ostatnio dość sporo jest tych różnych wycieczek u mnie. Ci, którzy mnie śledzą też na innych social mediach, tym bardziej mogą to zauważyć, dlatego że staram się jak najwięcej podróżować, bo od nowego roku będę budował dom i nie będę mógł tak bardzo podróżować, tylko trzeba będzie wszystko pilnować i robić tam.
Taczką.
No więc teraz łapię te wszystkie okazje i pytacie się mnie e, o podróże i że to trzeba mieć pieniądze, to powiem wam, że wcale nie, bo na przykład za taki trip do Londynu za bilety zapłaciłem chyba pięćdziesiąt czy sześćdziesiąt złotych, tylko na lotnisku okazało się, że muszę zapłacić jeszcze dziesięciokrotność tych biletów, bo nie zrobiłem odprawy online i yy, musiałem zapłacić po prostu za odprawę na lotnisku, no po prostu tam ponad pięć stów. No ale kij z tym, bo chcę zobaczyć to miasto i przyleciałem, jak widziałem, to jest tutaj bardzo dużo zabytków, ale jedno miejsce szczególnie mi się spodobało, które jutro odwiedzę, które myślałem, że się mi w ogóle nie uda odwiedzić, ale się udało to zrobić, cudem jakimś dostałem tam bilety i chodzi o Harry Potter Studio, czyli Studio Warner Bros., w którym jest po prostu jakby muzeum Harry'ego Pottera. Jestem wielkim fanem Harry'ego Pottera i w ogóle nie było biletów. Myślałem, że tam się idzie, jak po prostu wchodzisz. Okazało się, że najbliższe miejsce to gdzieś pod koniec stycznia są, ale to jutro przed nami, a teraz, teraz jeszcze Londyn i te główne zabytki tu.
Let's get into the spirit of Christmas. Yeah.
<laughs> Powiem wam, że to takie trochę dziwne po tej lewej stronie jeździć i, i chodzić w sumie też, bo tu wszędzie ludzie o tak chodzą po lewej stronie. A podobno to jest niby właściwe. Tak słyszałem, że to, to, to tak pierwotnie było, że się po lewej stronie chodziło. Autobusik jest. Tu są nawet linie, to, to trochę wytarte, żeby właśnie po tej stronie łazić. Tutaj Big Ben, a obok Pałac Westminsterski, czyli taka słynna siedziba Parlamentu Brytyjskiego. Pamiętajcie, że będąc w Anglii można przechodzić przez czerwone światło. Przepisy tutaj są takie, że jeżeli wtedy w ciebie uderzy samochód, to nie masz prawa do odszkodowania czy coś takiego, po prostu jest to twoja wina. No ale możesz przechodzić i nie dostaniesz za to mandatu. I dużo ludzi z tego korzysta.
Ta herbatka smakuje tak...
Dobrze, normalnie.
Nie.
Jak herbata.
Właśnie to nie jest taka herbata, jakbyś sobie kupił u nas nawet w jakiejś kawiarni i wypił, tylko jest tak zupełnie inny smak.
Weszliśmy do jednej z restauracji, a tutaj proszę, że tutaj nie przyjmują napiwków i tutaj napisane jest, że traktowanie są trochę jak bezdomni, że w japońskiej kulturze tak nie ma. No w sumie ciekawe, bo ja tam lubię dawać napiwki, więc muszą mieć chyba dobrą płacę tutaj kelnerzy. No i co, angielskie śniadanie z rana, o kiełbacha z fasolą i herbata z mlikiem.
Z mlekiem.
Nie wiem, jak to będzie ta herbata z mlikiem, zobaczymy. Powiem wam, że jest tutaj pełno przygód.
<laughs> Zdecydowanie.
Pierwsza rzecz to taka, że zarezerwowaliśmy hotel, który na zdjęciach wyglądał bardzo ładnie i sprawdzałem opinię. W Google'ach była w ogóle piątka i e, na zdjęciach super. No wchodzimy i nie wygląda jak na zdjęciach, że okolica dosyć ciekawa, bo jak szliśmy, to w ogóle nie było białych, tylko e, sami Hindusi.
Zdecydowanie.
Przez dziesięć minut szliśmy i w ogóle zero białej rasy i tak trochę się niebezpiecznie poczuliśmy, dlatego stamtąd tylko pojechaliśmy od razu dzisiaj Boltem do studio Harry'ego Pottera, żeby tam już nie chodzić.
Mhm.
Bo jeżeli ogólnie byliby tam sami Hindusi, to jeszcze spoko, bo ja w Indiach się czułem dość bezpiecznie i jeżeli są to religijni Hindusi, no to oni zazwyczaj nic złego nie robią, bo wierzą w karmę i w ogóle i to wszystko. Natomiast e, tak właśnie opierając się na moim błędzie, to sprawdzajcie wcześniej z różnych stron opinie i jaka okolica, bo to okolica Nassy, San South, Southall.
O okolicy. Hal. Hal.
Może ktoś kojarzy z was. Pewnie kojarzycie, nie? Wiem, że tutaj różne są okolice właśnie w Anglii, różne multikulturowe i słyszy się, że niby są jakieś problemy, ale ogólnie jak się pytaliśmy też gościa w Bolcie, to mówił, że nie, bezpiecznie i dziwne było to, że właśnie przeszło się te dwa trzy metry i już normalne domki jakby były wszędzie. Bo z jednej strony radość, że coś się udało zrobić albo zobaczyć, a z drugiej strony zaraz takie e, nigdy na żadnym wyjeździe tak nie było, a zawsze sprawdzam wszystko, czytam i tak dalej. I to jest właśnie jeden z pierwszych takich wyjazdów.
Ale ja się ogólnie cieszę, bo coś się dzieje, jakaś przygoda, a nie, że tylko o, fajny hotel, idziesz sobie coś robić, tylko będzie to wspominać zdecydowanie.
No, zupełnie co innego jeszcze jest, jak się podróżuje samemu, bo ja mógłbym spać i na pustyni.
Albo chodzić, jakbym był sam, to bym chodził, no bo co? Jak e, ktoś cię z nożem nie napadnie, to jeszcze jako tako może być.
<laughs> Jako tako.
Tylko e, gorzej jest, jak idziesz na przykład właśnie z kobietą, no i się na nią patrzył, chociaż, chociaż tutaj właśnie nikt się nawet nie patrzył, bo ja tak na początku patrzę na tych wszystkich ludzi, którzy mnie mijają, ja sam tak spojrzenia z nimi wymieniam.
Co myślisz, że bym nie dała rada? Rady? No nie. Ale też
W zasadzie nic nie było, nie?
było ciemno, byliśmy w kapturach, w czapkach, było późno, więc raczej zupełnie co innego niż jakbyśmy myślę szli w dzień. Gdzie jak wiesz, że coś się może stać i idziesz taki sztywny i się rozglądasz, a my weszliśmy normalnie na lajcie, więc
O. Jesteśmy. Wow. O, wow.
nie przejdzie, nie da rady. Nie ma opcji.
Ostatni dzień w Londynie. E, te ostatnie kilka godzin zaplanowaliśmy, że pójdziemy do Muzeum Natury i poglądamy sobie jakieś szkielety i różne takie rzeczy, które tam będą. Mnie takie rzeczy jarają. I powiem wam, że taka ciekawostka, w Londynie jest bardzo wiele różnych miejsc, które można wejść za darmo. Do których można wejść za darmo. Tak jak na przykład właśnie to Muzeum Natury. Możecie ewentualnie sobie zarezerwować bilet, bo czasem są jakieś eventy i tak dalej, że trzeba na nie zrobić rezerwację albo żeby wchodzić bez kolejki. No i zobaczymy. O. Teraz otwarcie i patrz to, trochę ludzi tych jest.
Za nami jest bardzo dużo ludzi jeszcze.
Tutaj za nami też w sumie trochę jest. Mnóstwo ludzi jest, dlatego że jest to atrakcja darmowa, można dać jakiegoś tipa po prostu na utrzymanie, ale aż ciężko mi sobie wyobrazić, że takie właśnie miejsca może być za darmo, że wchodzisz po prostu i tyle. A jest naprawdę ciekawe, bo jak ktoś lubi dinozaury, tego typu rzeczy, interesuje się jak historią, jak ludzie powstawali i tak dalej, tego typu antropologia, to jest to coś zdecydowanie dla niego. I podobno na całość trzy godziny trzeba poświęcić mniej więcej, dwie trzy godziny, żeby to przejść, to zobaczymy, jak będzie. O, patrzcie, tutaj są informacje o dinozaurach, gdzie co występowało, w jakich latach i jest wszystko napisane bardzo prostym językiem, tak samo jak wczoraj w Muzeum Harry'ego Pottera, wszystko dało się zrozumieć, tak samo i tutaj.
Podobno na czternastej trzydzieści z tego.
No to chyba wykastrowany jakiś był.
Sweterów.
Rogi? Mmm, sexy nóżka. A kiełbachy by było? Uhuhu.
Tamtej więcej. Tu mamy podobiznę Łukasza przed obiadem.
Tu kolejne rekwizyty. Największy jest płetwal. Zobaczcie, jakie to bydle wielkie. Coś, co jest dla mnie super, to praktycznie w każdym miejscu, w którym jestem, czy wczoraj w Warner Bros. Studio, czy tutaj w muzeum, to macie praktycznie wszędzie darmową wodę. O, tu są szklaneczki nawet i możecie sobie po prostu nalać czy do szklanki, czy do butelki, więc mega. W darmowym muzeum też macie darmową wodę, no wow.
To nie Polska.
No, fajna rzecz. I toalety macie darmowe. A <laughs> dla mnie to jest dziwne, żeby na przykład za toaletę brać pieniądz, nie? To co, ludzie mają w krzaki chodzić? A w Czechos, na przykład w Czechach czy w Niemczech, to <laughs> wszędzie masz płatne i trzeba przechodzić pod bramkami.
Czekosłowa.
A mnie zaczyna coś rozbierać, więc już nie będę dużo mówił, bo już mnie gardło boli. Idziemy jeszcze na Red Zone. Teraz jesteśmy w miejscu, w którym pokazana jest historia Ziemi oraz ewolucji. Jak to wszystko powstawało, jak to wszystko wyglądało, skąd wiadomo, że tak wyglądało, wszystkie różne etapy, jak również w teorii ewolucji. Chociaż powiem wam tak, może ktoś mi wytłumaczy. Skoro my jesteśmy tymi ludźmi, to dlaczego nie ma takich pośrednich etapów, że na przykład gdzieś istnieje coś pomiędzy małpą a człowiekiem, że jakby to, co kilka milionów lat temu było, jeżeli byliśmy na tym etapie, no to dalej takie same są małpy. Minęło ileś tam lat i nie ma czegoś takiego, że ta małpa nagle staje na dwóch nogach, staje się wyprostowana, tylko jakby to jest cały czas to samo, nie? Patrzcie, prawie jak gwiazda śmierci. Wjeżdżamy do gdzieś. Nie wiem w sumie gdzie.
Do jądra ziemi.
A, to będzie...
To jest
Tak ziemia wygląda. Uuu.
skalna w razie co.
Wow!
Czyli skoro to był Cheddar Man, to musiał bardzo lubić ser. I pytanie teraz, skoro to jest człowiek i on leży sobie, to czy on wyraził zgodę w testamencie, że on chce sobie leżeć, żeby jego szczątki tutaj spoczywały? No bo jak nie, to co, gdzie to dbanie takie, gdzie ten cały humanizm i tak dalej. Więc na tym kończymy naszą weekendową przygodę w Londynie. Może jeszcze będą jakieś wycieczki, ale na pewno będą jakieś vlogi, także ja się cieszę, że oglądacie, piszecie mi, że wkurza was to, że są e, obcięte zasięgi. Mnie też, ale wiecie, zawsze to jest tak, że po burzy przychodzi słońce i mnie cieszy, że nawet kilku z was po prostu ogląda, jak mi niektórzy pisali, żeby mogli oglądać, że po prostu bym siedział i pił herbatę i to będzie dla nich ciekawe. Też mam z niektórymi twórcami tak, więc się cieszę właśnie dla takich ludzi nagrywam, jak wy, którzy chcą mnie śledzić, którzy mnie lubią. A w tym odcinku byłoby na tyle. Dajcie znać, jakie są wasze wrażenia z podróży w Londynie. Jakie może następne tripy zrobić, takie na weekend gdzieś za granicę albo po Polsce. Trzymajcie się, do zobaczenia. Cześć!
A.